Witam w mojej kuchni. Dzisiaj z tej strony Milczane Q Q Q Q Q i dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić pyszny koktajl z bananów. Tak. Najpierw myjecie banana, myjecie dwa banany. Z jednego, z jednego banana też możecie zrobić koktajl. Nawet jeśli chcecie więcej porcji, to nawet coraz więcej. Potrzebujecie taki pojemnik, nie pojemniczek, ale taką miareczkę. I tak. Dokładnie umyjcie banana. Ja już oczywiście umyłem, więc trzeba obrać. Obierzcie banana. Jednego banana. A ja zrobiłem, a ja robię z dwóch bananów. I tak. Cyk. Drugi banan. I tak, jeśli macie taki pojemniczek, to na przykład no, cały banan się nie zmieści do tego. Więc ja kroję tak, cyk i cyk. Są dwie części banana. Widzicie, tu jest jedna, a tu jest druga. I tą drugą część kroicie jeszcze na jeden, bo mi się nie zmieści, żeby się wszystko zmieściło. Jeszcze na jeden. I cztery kawałki macie. Cyk i cyk. I wkładacie po kolei. Po kolei. O, ja zapomniałem jeszcze jednego składnika. Otóż to jest mleko, więc widzimy się za chwileczkę. Jesteśmy po przerwie, mamy mleczko i tak. Kto ma w domu taki blender? Oczywiście uważać plus dziesięć, więc uważajcie, to jest bardzo ostre. Yy, żeby zrobić taki koktajl, potrzebujemy koktajl, żeby, potrzebujemy blendera. Ja na przykład teraz chcę zblendo-, zblend-, oj. Cyk, teraz ja podłączę sobie do kontaktu blender i wrócę. I tak, przez to, że mam tutaj wszystko odkładamy. Oj, o, tak. Wkładamy i blendujemy. Mieszamy, blendujemy.
I tak, jak mamy taką substa- substancję, taką, taką płynniejszą, bo już są rozgniatane, no tak, ucięte przez blender banany i tak. Bierzemy jedną i pół łyżeczki cukru, żeby polepszyć efekt. Żeby bardziej smakowało. Ja mam oczywiście tutaj w szklanu, w szklane, yy, w filiżance odmianowane. I cyk. Teraz miksujemy. Widzimy się po przerwie, jak będę wlewał mleko. Jesteśmy po przerwie, dwie minuty miksowania. Teraz wlewamy mleko. I tak. Troszeczkę mleka. I miksujemy dalej. Ale najpierw musimy to wymieszać i teraz miksujemy. A, i jeszcze dodam, że mleko jakby polepsza efekt, jest bardziej jakby płynniejsza substancja i lepiej się ją pije. I ze smakiem. Po dwóch minutach miks blendowania jakby, o, wyciągamy, odstawiam na bok, tutaj daję moją tackę i daję to, żeby nigdzie nie porozlewać. Stawiam i spokojnie odłączamy blender. Odłączamy. I tak. Teraz bierzemy jakby pokrywkę, mieszamy, jest płynne i zamykamy. Jak to woli, może od razu się napić, ale naprawdę polecam, bardzo dobry koktajl z tego wychodzi. Polecam. Jeśli ktoś chce, to może od razu się napić ze smakiem w ogóle, ale jeśli ktoś chce, to może po prostu sobie włożyć do lodówki, żeby było zimniejsze. I wtedy będzie chłodniejsze i lepiej na takie dni słoneczne. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.